dwanaście lat czekał, aż ktoś doceni jego wynalazek. Lucjan Łągiewka odkrył, jak sprawić, by coś, co uderza w przeszkodę z wielką siłą, wyszło z tego bez szwanku. Jego pochłaniacz energii kinetycznej w tym roku został obsypany nagrodami na światowych wystawach. Pojawili się też poważni kontrahenci. Polski wynalazca został w końcu doceniony, ale niestety tylko za granicą. Agata Dzikowska.
Lucjan Łągiewka, pasjonat niewyjaśnionych zjawisk fizycznych. Przez lata eksperymentował w garażu w Kowarach. W dziewięćdziesiątym ósmym roku swój pochłaniacz energii zamontował w zderzaku. Maluch uderzył w ścianę z prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i nic się nie stało. Siłę uderzenia pochłonął taki mały wirujący element. Przełom w motoryzacji? Niestety nie.
Miałyby się nie rozbijać, nie byłoby obrotu części zamiennych. Czy o to chodzi tym firmom? Chyba nie.
Naukowcy nie potrafili odkrycia Łągiewki wyjaśnić i wynalazca zniknął.
Wydawało się, iż wynalazek zniknął, a twórca umarł, to tak naprawdę były prowadzone badania naukowe i to była ta część, którą trzeba było wykonać.
Za prywatne pieniądze powstało Centrum Badawczo-Rozwojowe. Miliony euro zainwestowali ludzie, którzy wierzą, że Łągiewka dokonał przełomu, a wierzą nieliczni.
Słyszałem, że jest wynalazcą, że jest twórcą kilku bardzo ciekawych pomysłów. Pomysłów. Pomysłów.
Te pomysły za granicą są jednak bardzo cenione. Z garażu Łągiewka trafił na światowe wystawy i posypały się nagrody. Także Order Królestwa Belgii za zasługi dla nauki.
Niemcy sobie poradzą, Amerykanie sobie poradzą, Japończycy też sobie poradzą bez polskich wynalazków, ale czy Polska sobie poradzi bez polskich wynalazków?
Zanim w Polsce ktoś uwierzy w rozwiązania Łągiewki, zderzaki powędrują do Kuwejtu. Szejk chce chronić w ten sposób statki.
Trochę to będzie egzotyczne, no ale <laughs> skuteczne ma być.
Łągiewka mierzy wysoko. Trwają poufne negocjacje z Europejską Agencją Kosmiczną, która zderzakami chce zabezpieczać bezzałogowe kapsuły. Zderzak Łągiewki zderzył się z motoryzacją i poległ. Od lat zderza się z polską rzeczywistością i wygląda na to, że prędzej znajdzie się w kosmosie niż na polskim rynku. Agata Dzikowska, Wiadomości.
Ubranka.